Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie na czterdziestym pierwszym środowym live'ie. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta. Kochani, cieszę się, że mogę tu z wami być. Jeżeli jesteś teraz, to wdzięczność. Jeżeli będziesz później, również wdzięczność. Cieszę się, że w ogóle mnie słuchasz, dlatego że pewne sprawy, o których mówię, być może już ci są znajome, bo jest wiele różnych kanałów, wiele mówców, tak? Bardzo motywacyjnych, bardzo popularnych, dlatego super jak słuchasz, ale jak to się mówi, jak słuchasz tutaj, tutaj, to coś może być również dla ciebie, może i u mnie, może coś wpadnie dla ciebie z moich słów, dlatego wdzięczność po raz kolejny, że tutaj jesteś. Kochani, dzisiaj chcę poruszyć temat mocy, która jest w tobie. A każdy, każdy ma w sobie moc. Ty też. To nie jest tak, że tylko ktoś jest silny, mocny, ma potencjał na jakieś działanie, a ty nie. Bo tak jak ostatnio mówiłam w poprzednim live'ie, że zdarzało się być może, że ktoś podcinał ci skrzydła, ktoś być może, gdy miałeś cudowny pomysł, wspaniały projekt, nie wspomagał cię, tak? A wręcz przeciwnie, doprowadzał cię do tego, że wolałeś to wszystko zostawić i mieć potem święty spokój, żeby już nikt nie gadał i że rzeczywiście się do tego nie nadajesz. A ja tobie dzisiaj mówię, że ty masz w sobie moc. I ty, i każdy człowiek. Każdy ma w sobie moc i możesz ją uwolnić, wykorzystać, możesz żyć z tą mocą, możesz żyć pełnią życia i korzystać z tej mocy codziennie. I oczywiście na pewno masz pytanie, jak to zrobić i co to za moc, jak zrobić, żeby ją odkryć, tak? Skąd ona się bierze w ogóle. Kochani, tak jak mówię, ty masz w sobie moc i każdy z nas, i każdy z was. I cóż to jest? Ta moc to jest taka siła do działania i ty możesz ją mieć ukrytą, możesz jeszcze sobie nie zdawać w ogóle sprawy, że ją posiadasz. Możesz y, mieć wrażenie, że jesteś słaby, że się do czegoś nie nadajesz, ale uwierz, to nie jest prawdą. Prawda jest taka, że każdy człowiek ma w sobie ogromną moc, mniej lub bardziej ukrytą i trzeba ją po prostu wydobyć na zewnątrz, trzeba ją wykorzystać do działania i żyć w pełni tej mocy. A cóż to takiego? Jest to siła, moc, zdolność do robienia czegoś niezwykłego dla innych, ale również dla siebie. Bo co z tego, jak będziesz robić tylko y, korzyści dla innych ludzi, będziesz na usłudze, tak? Będziesz im usługiwać, będziesz y, dawać z siebie energię. W rezultacie może przyjść moment, że poczujesz się y, wykorzystany, taki wypompowany, bez chęci do życia. Dlatego moc, którą masz w sobie, musisz odkryć, ale musisz ją utrzymać w sobie. I bardzo dobrze jest, jeżeli pomagasz komuś, jeżeli dajesz coś z siebie, ale bardzo dobrze jest również, jak ktoś inny tobie daje moc od siebie i chęć pomocy i dobre słowo. I to jest taka energia, która płynie w obie strony i wtedy czujesz się dobrze, jesteś zrównoważony. A jak w ogóle dowiedzieć się, jaką masz moc, tak? Bardzo byś tego chciał na pewno. Po prostu możesz y, bardzo prosto to osiągnąć. Pierwszy, najważniejszy krok, odciąć się od zewnętrznych czynników. Wyłącz radio, telewizor, możesz y, posiedzieć w domu, tak? Y, odłączyć się od internetu, usiąść spokojnie, zamknąć oczy, postarać się nawet nie ruszać, tak? Obserwować swoje myśli, te bardzo natrętne, niech sobie są, niech płyną. Pozwól im, nie zwracaj na nich uwagi. Ty skup się na sobie, skup się tu, na przestrzeni serca. Połącz się ze swoją duszą, poczuj tą moc tu ze środka. Wejdź może nawet w taką medytację, relaksację, ale w ciszy, w spokoju. I niech to trwa, niech to trwa parę minut, później troszkę dłużej. Poczuj to, poczuj to, jak w tobie odkrywa się, tak? Jak wzrasta, jak ta moc zaczyna się łączyć z tobą, jak ty ją odkrywasz. Bądź tego świadomy. Bądź w takiej medytacji świadomej, tak? W takiej uważności. Siedź, siedź w spokoju, oddychaj. Oddychaj najpierw głębiej, później spokojnie w swoim rytmie. I pozwól, pozwól na odkrycie swojej mocy.
Jeżeli masz jakieś myśli, to niech odpływają. Nie zwracaj na nich uwagi. Ćwicz sobie takie uświadamianie siebie, tak? Swojego ciała, swojego bycia, swojego właśnie bycia w tu i teraz. I niech taka płynie refleksja, właśnie taka medytacja. To nie musi być żadna medytacja prowadzona. Po prostu siedź i po prostu odkrywaj siebie. I w spokoju, nie oczekuj, nie oczekuj. Obserwuj, jak to się dzieje. Na pewno przychodzą ci różne wspomnienia, myśli takie ukryte, gdzieś z głębi wychodzą, spod, może nawet spod świadomości. I obserwuj je, tak? Zidentyfikuj, tak? Mocne, słabe strony swoje. Odkrywaj, jaki jesteś. Pomyśl nad tym i skup się, co robisz w swoim życiu, co zadziwia innych, czy podziwiają ciebie. Odkryj również słabe strony swoje. Poczuj, co ściąga cię w dół, co zabiera ci energię, ale nie osądzaj tego, nie oceniaj, tylko obserwuj. To możesz robić zawsze i wszędzie. Taki, taką autorefleksję, medytację, uważność, tak? Bycie w tu i teraz. Jeżeli chcesz głębiej pójść, bo to jest taki proces, musisz sobie na niego pozwolić, musi, musisz chcieć sobie pozwolić. I wtedy zaczniesz może używać oprócz medytacji jogę, masaż. Wtedy możesz również muzykę jakąś relaksacyjną, relaksac-, relaksującą włączyć, taką, która daje ci ukojenie, spokój. I po prostu obserwuj. Ale tak naprawdę właśnie medytacja jest takim sposobem praktycznie najpotężniejszym, która pozwoli ci uwolnić twój potencjał, tak? Potencjał ciebie, nie tylko umysłu, nie tylko potencjał działania, ale potencjał całego ciebie. To nie jest tak do końca, że tylko ci, co mają jakieś nadprzyrodzone zdolności, mogą być kimś. Ty też możesz być kimś, kim tylko zechcesz. Musisz, musisz tylko jakby aktywować te swoje moce lub moc, tak, siłę. Musisz być w pełni świadomy swoich zmysłów, te, które cię łączą ze światem zewnętrznym, poprzez które masz połączenie, tak, ze wszystkim, co się dzieje.
poprzez dotyk, smakowanie, tak? To wszystko, te wszystkie zmysły, którymi odbierasz świat. Skup się na nich. Niech to będzie taka twoja refleksja, kim naprawdę jest, jesteś. Poczujesz to. I tak naprawdę jak poczujesz tą wewnętrzną moc, poczujesz też taką chęć działania, działania, pomocy, takiej jakby służby komuś, tak? Bo są ludzie, odkryjesz to później, że są ludzie, którzy potrzebują twojej pomocy. To nie oznacza, że masz chodzić do każdego i każdego y, wspomagać, y, pomagać każdemu, tak, w każdym działaniu. Nie, ty to poczujesz. Będziesz pomagać tym, którzy będą ciebie potrzebować. To jest takie niewypowiedziane, to może być nawet bez słów. Jeżeli chcesz uaktywnić swój umysł, a masz różne natrętne mys- myśli i nie wiesz, jak się odciąć, to możesz na przykład y, zacząć rozwiązywać krzyżówki, sudoku, y, jakieś łamigłówki. Po prostu zajmij umysł takim czymś, na czym możesz się skupić, a nie żeby to było takie chaotyczne, że przychodzi, odchodzi i sam nie wiesz, co się dzieje, przychodzą y, również jakieś niekorzystne, niefajne wspomnienia i wtedy to może podoba, podo- wzbudzać w tobie taką frustrację, rozpoczynać taki proces, że będziesz poirytowany, a ty tego nie chcesz. Ty chcesz odkryć swoją moc. Co może ci jeszcze pomóc przede wszystkim? Żeby się odciąć, tak, od tych myśli, wejść głębiej w siebie i odkryć tą swoją moc. Już mówiłam, medytacja, relaksacja, oddech spokojny, może kilka razy głębszy, potem spokojny, uważność, tak, takie siedzenie w spokoju, odkrywanie, tak, co czuje twoje ciało, co czujesz ty. Medytacja taka płytsza, głębsza, tak jak potrzebujesz na dany moment. Tu nie ma też reguły, że ktoś będzie siedział obok ciebie, jeżeli to będziesz z kimś robić i ktoś ci będzie mówić, że ma, miał wizję i to się wydarzyło, a ty tego nie miałeś. W ogóle się tym nie zrażaj. Ty medytuj tak, jak ty potrafisz. Po prostu siedź w spokoju albo leż. Spacer, spacer do lasu, na łonie natury. Zawsze też to powtarzam. Łączcie się, łączcie się z naturą, łączcie się, bądźcie w ciągłym połączeniu, tak, z roślinami, ze zwierzętami, ze wszystkim, co ciebie otacza. Odczuwaj powiew wiatru, spaceruj.
Nie tylko, że siedzisz w domu, czytasz książki i tak naprawdę wszystko znasz tylko z opowieści. Delektuj się tym światem, obserwuj, spaceruj, wyjeżdżaj, odkrywaj nowe tereny, nowe kraje, jeżeli masz możliwość. Uczestnicz w swoim życiu, tak? Łącz się z tym światem. Spędzaj czas z ludźmi, których potrzebujesz, których lubisz, w który, z którymi czujesz się dobrze, z rodziną, z przyjaciółmi, z bliskimi, a być może czasem z obcym jakimś człowiekiem po prostu nowo poznanym albo przypadkowym. Porozmawiaj. To wyjdzie samoistnie. Ty nie musisz robić nic na siłę. Niech wszystko płynie spokojnie, w swoim rytmie. Obejrzyj coś, obejrzyj sobie jakiś program, taki, który cię zmotywuje do działania. Odkryjesz, co ty naprawdę chcesz robić w życiu. Poczujesz to, będziesz wiedzieć, bo dla kogoś może być odkryciem na przykład malowanie, dla kogoś śpiewanie, a ty na przykład możesz odkryć szydełkowanie albo robienie co, czegoś w warsztacie, tak? Nawet naprawę samochodów, wymianę y, części w jakichś urządzeniach. I to daje ci ten spokój, bo jak to będzie twoja pasja, twoje zaangażowanie będzie wielkie, ty robisz to, co kochasz, to, co lubisz. To tak jak się mówi, jak ktoś gotuje, tak? Gotuje w pełni serca, tak? Z miłością, to ten posiłek jest cudowny, smakuje cudownie. I to jest właśnie to. Tak samo ty, jak coś robisz z miłością, z pasją, z takim poświęceniem, że nic cię wtedy nie obchodzi, to to jest prawdziwe. To jest z głębi ciebie. I właśnie oglądaj takie programy, które cię motywują. Zagraj sobie w jakąś grę. Jeżeli jesteś sam, są takie gry, gdzie możesz grać sam. Ale niech to nie będzie nałóg, który zawładnie twoim umysłem. Niech to będzie przyjemność, relaksacja. Ale ty wiesz, że wyznaczasz sobie jakiś czas na to. Albo zagrasz kilka razy, po prostu dla przyjemności. Niech tobie będzie przyjemnie. A niektórzy może potrzebują być bardziej w ruchu. Na przykład możesz sprzątać, możesz przekładać ubrania, tak, sortować, możesz odkurzać, bo lubisz, bo chcesz, bo chcesz zająć czymś umysł, żeby nie skupiał się na jakichś negatywnych myślach i potrzebujesz jakiegoś działania. I niech to będzie taka magia sprzątania, niech to płynie, a ty płyń razem z tym. Bądź w ruchu.
Nie siedź tylko, jeżeli masz pracę siedzącą, pamiętaj, żeby też się przeciągnąć, złapać powietrze, połączyć się na chwilę, tak, z tą energią wokół ciebie. Poczuj to wszystko, a w wolnej chwili wyjdź na spacer. Możesz biegać, możesz aktywnie spędzać czas, pojeździć rowerem, pływać. Rób to, co kochasz, to, co chcesz robić. Niech to ci sprawia przyjemność. A może przyjdzie taki dzień, że potrzebujesz wyjść do jakiejś galerii, ale nie do galerii handlowej, tylko do galerii z obrazami, pójść do jakiegoś muzeum, odwiedzić jakiś pałac, zwiedzić, tak, jakąś wystawę, aby cię to też jakoś zainspirowało. Ty to poczujesz i poczujesz się z tym lepiej. Niech będzie twoje życie przepełnione takimi momentami, takimi chwilami, które prawie zapierają dech w piersiach. A ty odkrywaj, odkrywaj w sobie tą siłę. Odkrywaj taką moc, która będzie cię napędzać i będziesz żył w harmonii, w zadowoleniu, w szczęściu, w miłości, w tym życiu, w tym twoim życiu. Bo nikt twojego życia za ciebie nie przeżyje. Niech twoje życie będzie twoim życiem, pełnią twojego życia, pełnią możliwości i odkrywaniem twojej mocy, która być może jeszcze w tobie drzemie. Obudź w sobie tę moc. Działaj, żyj, odkrywaj. Trochę się dzisiaj nagadałam i na koniec oczywiście karty nasze. Co nam powie na ten tydzień nasza dusza? Twoja dusza, co chce ci powiedzieć? To tak z przymrużeniem oka oczywiście, ale niech to będzie przyjemny też taki moment, tak? Dla ciebie. Oj, głośno może, ale to nic. Dobrze, jakąś kartę tu losuję i zobaczymy, co nam tu wyszło. Jedyną negatywną stroną jest to, co sam dopuścisz do swojego życia. Jeszcze raz. Jedyną negatywną stroną jest to, co sam dopuścisz do swojego życia. A więc dopuszczaj do swojego życia tylko cudowne rzeczy, cudowną energię, cudowne momenty, aby twoje życie było pełnią twojego życia i twoich możliwości. I żyj w cudowności.
Wszystko zależy od ciebie, bo nikt za ciebie nie przeżyje twojego życia. Bądź odważny i idź do przodu. Pozdrawiam serdecznie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.